Sponsorem programu jest Desmoxan. w w w kropka desmoxan kropka p l. Parking. Rozpoczyna sezon dwa i odcinku dziesięć.
Cześć. Nazywam się Dawid Szumiec i mam czterdzieści cztery lat. Przyjechała z Afryki do Polski. I bardzo wszystko od nowa.
Kim pan jest?
Nazywam się Dawid Szumiec i mam czterdzieści cztery lat.
A kim Dawid przyjechał?
Z Afryki. I bardzo wszystko od nowa. Od przyjechał żona, który Maja jest w domu Macieka i Julią.
Mam czterdzieści jeden lat. I był trzydzieści lata dwa tysiące ósmy rok.
Masz dobra Kacperku. Może do domu relaksję. To na razie.
Do widzenia.
To na razie Dawid.
Cześć Kreciku.
Czego ona chcesz?
Jak kto? Kasy. Masz sto tysięcy złotych, inaczej tu mieszkasz.
To jest dużo foka. Ja nie mam takiej pieniędzy.
Krecio, oddawaj mi kasę, bo się zabiję.
Ja za chwilę Kreciku zadzwonię na policję. Chcesz tego?
Chcę. Bo szybciej dołem pistolet była ha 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 ha.
Halo policja. Proszę przyjechać. Masz dom dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem kobiety sto tysięcy złotych. Przez mieszkam tu. Dobra, to na razie. No i za chwilę przyjechać policja.
Ale się szybciej zastrzelę. Ha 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 ha, chyba nie żyję, spierdalałam cię miasto.
Stać policja, zostajesz aresztowany Kreciku za strzale Dawida Szumiego.
Ale to i ja.
Żadnym hale. To ty jesteś odpowiadanie za strzale Krecik Dawida.
Dobra.
A teraz jedziemy na policję.
Cześć Dawid. Jak tam?
Dobrze.
Super nasza nie jest. Jesteś bezpieczna.
Czy nie jestem krecikiem?
Bo mówiłem, że nie jesteś.
Nicht.
Sponsorem programu był Desmoxan. w w w kropka desmoxan kropka p l.